Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić nasz najnowszy produkt, jakim jest uchwyt do montażu rur wentylacyjnych. Montaż instalacji wentylacyjnej dzięki tym uchwytom przebiega o wiele szybciej i sprawniej niż za pomocą zwykłej, standardowej taśmy perforowanej. Tutaj wystarczy nam tylko wkrętarka, wiertło i młotek. Tutaj potrzebujemy dwóch dybli, szczypce, musimy ją ucinać. Tutaj przebiega to naprawdę szybko i sprawnie. Teraz Państwu pokażę, jak za pomocą tych uchwytów łatwo i szybko montuje się system wentylacyjny. Jak możecie zaobserwować, uchwyty trzymają się podłoża bardzo stabilnie, dobrze usztywniają rury, są idealnie dopasowane do standardowych rur P siedemdziesiąt pięć. Jak sami widzieliście, montaż przebiega bardzo szybko i bezproblemowo. dwadzieścia pięć uchwytów wystarczy na zamontowanie około stu metrów instalacji wentylacyjnej. Zależnie ile macie załamań w Waszej instalacji.